W 2018 roku odbyła się pierwsza gala organizacji Fame MMA. Celem federacji było wyjaśnianie internetowych sporów, które w tamtym okresie przeżywały rozkwit ze względu na wzrost popularności patostreamów oraz ciekawe zestawienia. Oprócz walki rycerzy drugim zestawieniem iście freakowym był pojedynek Michała Handke, czyli ponad 100-kilogramowego strongmana, z Maksymilianem Wiewiórem Wiewiórką, czyli około 40 kg mniejszym zawodnikiem, który na swoim koncie miał tytuł mistrza Dolnego Śląska w Federacji Alma, czyli amatorskiej lidze MMA. Co ciekawe, w tamtym momencie Wiewiór był 19-letnim studentem fizyki, który dopiero w liceum zaczął swoją przygodę ze sportami walki. Mimo wszystko, kiedy w jego życiu pojawiła się możliwość walki z Handke, nie zawahał się i stanął do walki z o wiele większym rywalem. Planem Dawida było pokonanie Goliata skrętówką w parterze, jednak podczas prób odnosił ciężkie obrażenia. Mimo tego widać było serce wojownika, które nie pozwoliło mu się poddać i przetrwał do drugiej rundy, w której plan pozostał ten sam. Jednak tak samo jak w pierwszej, nie skończyło się to po myśli Wiewióra. W tejże rundzie walka została przerwana, ponieważ podczas jednego z uderzeń Wiewiór został powalony na deski. Po pojedynku Max udzielił wywiadu w oktagonie, dzięki któremu od razu mogliśmy zobaczyć, kim tak naprawdę jest Maksymilian Wiewiórka.
Wiewiór, czy twoim zdaniem takie zestawienia, gdzie jest taka różnica, mają sens? Bo wiadomo, to jest bardzo atrakcyjne, ale czy jest to sensowne sportowo?
Tak, jak najbardziej. Uważam, że to są sporty walki i tu nie chodzi o głaskanie się po głowie. Ja jestem wojownikiem i poszedłem się napierdalać z gościem 45 kilo cięższym.
Wiewiór zbiera tutaj ogromne brawa szacunku.
Od tamtego momentu stał się ulubieńcem publiki, a dodatkowo na jego korzyść przemawiało to, że do tej pory nie był znany w internecie. Większość zawodników wywodziła się z patostreamów czy programów telewizyjnych, tak więc na ich tle szczery chłopak z walecznym sercem prezentował się po prostu dobrze, a jego kariera zaczęła nabierać tempa. Dwie kolejne wygrane z Hassanem pokazały, co może zrobić z zawodnikiem ze swojej wagi oraz zacementowały pozycję Wiewióra jako stałego zawodnika Fame. Ze względu na swoje dotychczasowe osiągnięcia jasnym było, że parter Wiewióra jest dużo lepszy od reszty zawodników w swojej wadze. Dlatego, aby wyrównać poziom, kolejną walkę wziął w formule K1 z Ferrarim, który w swojej poprzedniej walce brutalnie znokautował Polaka. Wiewiór był znany z tego, że nie boi się wyzwań, tak więc panowie zmierzyć się mieli na gali Fame 8 w formacie, który zdecydowanie sprzyjał stylowi walki Amadeusza. Największym atutem Ferrariego, oprócz oczywiście szalonych wiatraków, jest wchodzenie przeciwnikom do głowy na konferencjach. Przed panelem na backstage'u Amadeusz sprowokował Maxa, z czego wywiązała się przytulanka.
Pokażę, tak wygląda śmieć prawdziwy. Tutaj oto śmieciarzem a tak, tym śmieciarzem, a co kurwa?
Jednak ten pozostał spokojny i szczerymi odpowiedziami zyskiwał kolejnych fanów.
Każdym razem, jak jest pijany, to do mnie kozaczy. Pierwszy raz kozaczył na Na takim jednym projekcie, nie chcę tutaj nazwy tego projektu podawać, pijany jak zawsze się rzucał. Teraz po Fame 7 powiedział, że jest najlepszym parterowcem w Fejmie. Ja przytaknąłem, już tam nie rozkminiając, wszyscy przytaknęli, ale zaraz mu się po pijaku odkleiło, że jest najlepszym stójkowiczem i zaczął rozpowiadać, żeby mnie w stójce i zaczął mnie namawiać na walkę w K1. Mówię, dobra dzieciaku, kozaczysz, kozaczysz, masz czego chciałeś. Tylko później, żebyś nie kwiczał na konferencjach, że w MMA się walimy, że nie w MMA.
Ta, to jest twoja wersja. Prawda jest taka, że po pierwsze tej rozmowy ja w ogóle nie pamiętam.
Sama walka to dominacja Wiewiórki, który omijając cepeliadę Ferrariego, wygrał poprzez jednogłośną decyzję sędziów. To pozwoliło Wiewiórowi wbić się do rozmowy o pas wagi półśredniej. Do tej pory bowiem był on omijany ze względu na różnicę w umiejętnościach. Jednak po walce z Ferrarim wszystko się zmieniło i kolejną walkę stoczył z Adrianem Polakiem właśnie o pas swojej kategorii, którą wygrał jednogłośną decyzją sędziów ze względu na dominujące zapasy. Po pamiętnym wyzwaniu w oktagonie
Pojedynek o pas Fame MMA powinien być na zasadach Fame MMA, czyli takich, jakich mają wszyscy.
pierwszą obronę pasa miał stoczyć z zawodnikiem sprowadzonym na zasadzie darmowego, wiecznego wynajmu z UFC, czyli Krystianem Wilczakiem. Ale i tutaj Wiewiór nie pozostawił wątpliwości i dominującym parterem wywalczył piątą z rzędu jednogłośną decyzję sędziów na swoją korzyść. Następny pojedynek miał stoczyć z rozpędzonym po konflikcie z Murańskimi Tańculą. Jednak na parę dni przed walką przeciwnik wycofał się, a na jego miejsce wskoczył zawodnik znany z oddawania całego serca w wywiadach.
No, także moja waleczka już ogłoszona. K1, małe rękawice. Pum, kurwa! Trzeba rozjebać Alanika.
Siemano, siemano. W ostatniej chwili, w ostatnim momencie wskakujemy na kartę walk Fame 17. Do zobaczenia, Wiewiór. Wiedziałem, że się spotkamy, ale nie sądziłem, że tak szybko. Do zobaczenia 3 lutego.
Nagła zmiana przeciwnika na zdecydowanie bardziej doświadczonego, większego i lepszego technicznie od Tańculi Kwiecińskiego oczywiście nie przestraszyła Wiewióra. Mimo że walka odbyć się miała na zasadach K1, czyli takich, które zdecydowanie faworyzowały Alanika. Od pierwszej rundy widać było, że przewaga jest po stronie Kwiecińskiego, który nie tylko punktował mniejszego rywala, ale również posłał Wiewiórkę na deski i doprowadził do liczenia. Druga runda to już dwa knockdowny oraz brutalny knockout latającym kopnięciem Alanika. Był to pierwszy knockout, jakiego doświadczył Maksymilian, ale również lekcja, z której w przyszłości miał się dużo nauczyć. Chcąc pomścić swoją ostatnią porażkę, zawalczył na kolejnej gali Fame z uznawanym w tamtym czasie za jednego z najlepszych freak fighterów, czyli Arkiem Tańculą. Na szali pojedynku stał pas wagi średniej, jednak według wielu Arek był stójkowo lepszy od Wiewiórki, który z kolei posiada w arsenale zapasy, które do tej pory wygrywały mu wszystkie pojedynki. Ciężka trzyrundowa przeprawa zaowocowała niejednogłośną decyzją sędziów na korzyść Wiewióra.
Pardon, kurde, nie wiedziałem, że on masz aż tak dobre te zapasy. Trzeba uciekać bardziej. Na początku pierwszej rundy chciałem się zmierzyć, zobaczyć, jaki jest silny. I to było głupie.
Znów na zwycięskiej fali, pierwszy w historii podwójny mistrz Fame, kolejny pojedynek wygrał z Josefem Bratanem, który teoretycznie miał mieć z Wiewiórem szansę ze względu na sprzyjającą mu formułę, czyli kickboxing.
Jak będzie znowu gadał, że dla niego przegrana na punkty to nie jest przegrana, to ja nie będę dyskutować, no bo to jest takie gadanie, stary.
Ale ja nie, pewno chcę się zapytać o no limit pewno, że ten.
Żeby się bić.
Chodź bliżej tu.
Ale gdzie? W MMA chcesz się bić no limit, jak przegrałeś ze mną w K1? No co?
Nie, znaczy nie mówię, że w MMA, możemy w K1.
Aha.
Jak chcesz.
Ale nie, no stary, nie.
No teraz już musiałbyś ty, wtedy musiałbyś ty.
Wiesz, przegrałeś teraz w K1, przyjmij przegraną, ja się skupiam teraz na walkach MMA. Może jak powygrywasz w przyszłości zobaczymy. Teraz na pewno nie mam ciebie na horyzoncie, mam inne walki, skupiam się na MMA.
Byli przeciwnicy mieli mieć szansę pomszczenia swojego wyniku, ponieważ niepokonany w swojej kategorii mistrz został nieco później ogłoszony jako zawodnik w rewolucyjnej formie konfrontacji, w skład którego wchodzili Ferrari, Polak, Krycha, Malczyński, Josef, Filipek, Wiewiór oraz Tańcula. Pula nagród wynosiła 2 miliony złotych, 1,5 miliona dla pierwszego i 500 tysięcy dla drugiego miejsca. Tak więc naturalnie każdy chciał wygrać. Największym wrogiem Wiewióra okazał się być Ferrari, który najpierw udostępnił nagranie z urodzin Wojtka Goli, gdzie widać Wiewióra pod wpływem narkotyków,
W drodze mlecznej masz inne planety, inne gwiazdy, wokół których są inne planety i tam mogą być inne życia.
Czyli teraz nie gwiazdą międzygalaktyczną, tylko?
Między gwiazdą. Między gwiazdą.
Międzygwiezdną, dobrze.
Też brzmi fajnie.
O, jest okej.
Nawet lepiej, bo gwiazda między gwiazda.
Czyli bardziej Interstar.
Interstar! O!
i który również bez skrupułów obrażał najbliższe osoby Maksymiliana.
Jak tam ci się żyje w twoim związku, że ta ćpunka i tego brzydka jak noc pogrzebna przy wszystkich oferowała mi gałę? Lamusie pierdolona, jak powiesz, że to kłamstwo, no to spoko, to żyj sobie kurwa w swojej bańce, ale przypomnij sobie, o co jej zacząłeś robić awanturę z zazdrości.
Konferencje były więc dla Wiewióra największą próbą, ponieważ w przeciwieństwie do ich pierwszego zestawienia, Ferrariemu udało się sprowokować i wejść do głowy Maxa. Wyjściowa muzyka Wiewióra, czyli utwór Conquest of Paradise, pokazał nastrój bojowy podwójnego mistrza, który w pierwszej kolejności zmierzył się z Arkiem Tańculą, którego w przeciwieństwie do ich poprzedniej walki zdeklasował i łatwo przeszedł do kolejnego pojedynku ze swoim arcywrogiem Ferrarim. Warto zaznaczyć, że Amadeusz do walki wychodził kompletnie świeży, ponieważ jego pierwsza walka skończyła się po 10 sekundach, dwóch uderzeniach w krocze i dyskwalifikacji Krychy Wilczaka. Mimo wyzwisk w stronę jego dziewczyny w oktagonie, Ferrariemu nie udało się wyprowadzić Wiewióra z równowagi, a ten wygrał walkę, jednak kilka wiatraków doszło do celu, co spowodowało krwotok z nosa i mocne nadwyrężenie Wiewióra. Nie był to jednak koniec przeprawy, ponieważ w finale znalazł się ktoś, kto do Wiewióra miał personalną żądzę rewanżu.
Rozstrzygnięte kurwa walka, ty.
Żadna dziewczyna się nie będzie tak siedziała w bani jak wiewiór teraz, co? Nie?
Żeś kurwa wiedział, ty.
Żądny zemsty Josef rozbił na swojej drodze jednego z faworytów, czyli Adriana Polaka, oraz posadził na deski Malczyńskiego, dzięki czemu pewnie przeszedł do finału, gdzie rozegrać się miała prawdziwa walka charakterów. Nie każdy może sobie zdawać sprawę, jednak nawet 3-minutowe rundy potrafią kosztować ogromną ilość tlenu, zwłaszcza po wojnie, jaką Wiewiór przeżył z Ferrarim. Otrzymał też dużo więcej obrażeń od Josefa, dodatkowo przegrywając pierwszą rundę i zaliczając knockdown po jednym z uderzeń swojego przeciwnika. W kolejnej odsłonie jednak młodszy z braci Simao również opadł z sił, a walka przerodziła się w kolejną wojnę. Jednak siła charakteru nie pozwoliła Wiewiórowi się poddać i do drugiej rundy przystąpił z zamiarem zwycięstwa. Dzięki temu udało się wcisnąć backfist, który powalił Josefa, a walka do trzeciej rundy przechodziła w stanie remisu. Ostatnia odsłona mogła pójść w którąkolwiek stronę, jednak wielkie serce do walki Maksymiliana spowodowało, że to właśnie jego ręka poszybowała w górę przy werdykcie. Josefowi trzeba jednak oddać, że dał naprawdę dobrą walkę, a decyzja równie dobrze mogła pójść w jego stronę. Od początku kariery Wiewiór raz za razem pokazywał, że nie boi się wyzwań. Od jego pojedynku z Handke minęły lata, jednak ten cały czas zachował to samo serce do walki. Oczywiście, freak fighty mają poziom o wiele niższy od tych zawodowych, jednak nie umniejsza to osiągnięciom, jakie Wiewiór odniósł w federacji Fame. Zawsze uśmiechnięty, swoją karierą freakową pokazał, że nie trzeba szukać konfliktów na siłę, aby odnieść w dzisiejszych czasach sukces. Fani docenili go za szczerość i autentyczność, a Max oddawał dobrymi pojedynkami i odnosił sukcesy, którym nie może się równać żaden inny zawodnik freakowy. Dwa pasy i zwycięski turniej w swojej kategorii zacementowały Wiewióra jako nie tylko gwiazdę, ale najlepszego zawodnika w historii Fame.
I nie bez powodu.
Ale zrobiłem to dla was, żebyście mieli widowisko.
Moi drodzy, niewielki człowiek z wielkim sercem, Maksymilian Wiewiór Wiewióra walczył jak równy z równym.
Dzięki wielkie za obejrzenie do końca. Jeżeli Ci się podobało, bardzo mocno by mi pomogło, gdybyś zostawił suba na moim kanale. A jeżeli chcecie zobaczyć mnie troszeczkę więcej, to zapraszam na mojego Instagrama, czyli Rollo Cebula. Dzięki wielkie i do następnego. Cześć.